Na początku Bóg dał cały raj, ale potem coś wydarzyło się i naprawdę zaczęło dziać się źle. Posmutniałą jego błada twarz, wielka woda zalała cały świat. Na kamieniu ktoś wyrył dziesięć słów, co mam zrobić, by dobrze było znów? Wielkie czekanie, niech to się wreszcie stanie. Wypatrywanie, za tobą, Panie, za tobą, Panie. Z narodzeniem Jezusa było tak. Emanuel, mówiono, będzie znak. Anioł paszczy głodnego zamknął lwa. Na pustyni ktoś wołał: Wielkie czekanie, niech to się wreszcie stanie. Wypatrywanie, za tobą, Panie, za tobą, Panie. Wielkie czekanie, niech to się wreszcie stanie. Wypatrywanie, za tobą, Panie, za tobą, Panie.
Z narodzeniem Jezusa było tak.
Ona Bogu odpowiedziała tak.
Pastuszkowie śpiewali Gloria raz,
A królowie kłaniali mu się w pas. Wielkie czekanie, niech to się wreszcie stanie. Wypatrywanie, za tobą, Panie, za tobą, Panie. Wielkie czekanie, niech to się wreszcie stanie. Wypatrywanie, za tobą, Panie, za tobą, Panie. Wielkie czekanie, niech to się wreszcie stanie. Wypatrywanie, za tobą, Panie, za tobą, Panie. Z narodzeniem Jezusa było tak.
No to niech będzie pochwalony Pan Jezus. To drogie dzieci, drudzy, rozpoczęliśmy więc nasze przygotowanie do przeżywania tej jednej, jedynej, pięknej nocy, w czasie której narodził się Pan Jezus. Tak jest. I rozpoczęliśmy to Przygotowani, jak słyszeliście, piosenką, która została specjalnie napisana właśnie na te roraty, na te rozważania, które będziemy przeżywać, słuchać, spotykając się właśnie tutaj na roratach. A w tym roku, kochane dzieci, będziemy chcieli sobie wyjaśnić i dowiedzieć się, kiedy i gdzie w ogóle rozpoczęło się to wszystko, co sprawiło, że Pan Jezus się narodził właśnie. Bo zobaczcie, każdy z nas, jak tu jesteśmy, zanim się każdy z nas narodził, no to wcześniej musieli się poznać kto? Właśnie, nasi rodzice, mama i tata. Poznali się w różnych pewno okolicznościach, w różnych miejscach. Jakbyście pytali waszych rodziców, to by wam pewno o tym opowiedzieli. Ale znowu, zanim się nasi rodzice poznali gdzieś tam, kiedyś tam, to oni wcześniej jeszcze mieli swoich rodziców, swoje rodzeństwo. Tak, babcie, dziadków. I znowu jakbyśmy się cofali do tyłu, to znowu rodzice naszych rodziców mieli swoich rodziców i tak dalej, i tak dalej. I właśnie spróbujemy w czasie tych rorat w tym roku tak się cofnąć do samego końca, albo inaczej do samego początku i zobaczyć, kto albo co, jakie wydarzenia doprowadziły do tego, że właśnie Pan Jezus w końcu się narodził gdzie? W Betlejem. Nie wiem, czy tam usłyszeliście w tej piosence na początku, ale już było w tej piosence na początku powiedziane, że wszystko rozpoczęło się od takiego miejsca na trzy literki. Starsze dzieci z religii powinny już wiedzieć, jak się to miejsce nazywało. Trzy litery albo inna nazwa, cztery litery. No, Skarbie, jak?
Raj.
Pięknie, jak masz na imię?
Kinga.
Kinga, właśnie. Więc wszystko się właśnie rozpoczęło w raju. I będziemy po kolei szli i tak jak powiedziałem, poznawali te wydarzenia, ale też osoby, dzięki którym właśnie w końcu Pan Jezus się narodził w Betlejem. A więc między innymi poznacie, czy dowiecie się, czy sobie przypomnicie starsze dzieci o ludziach, którzy jako pierwsi mieszkali w raju, czyli kto?
Adam i Ewa.
Tak jest. Potem na przykład poznamy kogoś takiego jak Abraham, Noe. Noe co zrobił? Kto pamięta z was? Igor.
Pięknie, zbudował arkę, właśnie. Więc potem poznamy między innymi Noego, Mojżesza, króla Dawida i tak będziemy sobie wędrować, wędrować, aż właśnie dojdziemy do tej nocy, kiedy się urodził Pan Jezus. A będzie nas prowadził przez tą całą historię tych różnych wydarzeń, postaci. No właśnie, ten człowiek, którego tutaj macie już na tym plakacie, starsi, którzy umieją czytać, to już wiedzą, jak ma na imię.
Joachim.
Właśnie, będzie nas tym wszystkim prowadził Joachim, który był dla Pana Jezusa kim?
Dziadkiem.
Właśnie, który był dziadkiem. No to teraz prosimy siostrę Reginę, co by nam puściła znowu jeszcze magnetofon.
Prowadzi nas święty dziadek Joachim. Jest tu ktoś? A, już widzę. Dzieci z lampionami. Przed ołtarzem mojego wnuka Jezusa, z którym teraz spędzam tak wiele czasu w niebie. Tak, tak, to ja, dziadek Joachim. Bardzo się cieszę, że mogę z wami być i opowiedzieć wam co nieco o tych wszystkich dzielnych osobach, o których sam niegdyś usłyszałem. Dziś kilka słów o sobie. Nie lubię mówić o sobie, ale skoro mnie o to poproszono, to nie powiem wam wszystkiego. Każdy ma przecież swoje tajemnice. Kiedy spotkamy się kiedyś w niebie, może język rozwiąże mi się bardziej. Ożeniłem się z Anną i byliśmy szczęśliwym małżeństwem. Naszą jedyną córką była Maryja. Wiele lat później chrześcijanie spisali nasze dzieje w piśmie, które nazwano apokryfem. Nie weszło ono do Pisma Świętego dlatego, że powstało dużo później niż wszystkie jego księgi. Nasza córka Maryja od najwcześniejszych lat była pobożną dziewczyną. Dobrze spełniała swe obowiązki i dużo się modliła, wychwalając Boga radosnym sercem. Sami zresztą Uczyliśmy ją modlitw i śpiewów. Prowadziliśmy ją też do świątyni w Jerozolimie. Pewnego dnia bardzo nas zaskoczyła. Wyznała, że przyszedł do niej anioł Gabriel i powiedział jej, że będzie matką Jezusa, który zasiądzie na tronie króla Dawida i będzie panował na wieki. Tak, tak, Jezus to mój wnuk. Był potomkiem Dawida. Dla nas w Izraelu to bardzo ważne, aby pamiętać o przodkach. Ach, rozgadałem się. Muszę już kończyć, by wrócić do niebiańskiego chóru. Zostawiam was, drogie dzieci, i obiecuję, że każdego dnia będę wam opowiadał o jednej postaci. Razem przygotujemy się na te wyjątkowe w dziejach świata urodziny. Trzymajcie się dzielnie. Nie zapomnijcie jutro lampionów. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. I kochane dzieci, na koniec informacja. W tym roku, dzisiaj oczywiście to już niektóre z Was przyniosły właśnie na swe brzuszkach napisane, nie wiem, dobre uczynki już tak? Tak, chyba tak. Więc ksiądz Szczepan potem wylosuje na końcu mszy świętej. Natomiast umawiamy się, że począwszy już od jutra przynosimy, też oczywiście kto chce, też na takich sercach, napisane odpowiedzi. Na tym plakacie, które otrzymałyście dzisiaj, są pytania. Zadanie na razie sobie zostawiamy, tam jest nauczyć się na pamięć piosenki, ale to nie będziemy się uczyć na pamięć, bo będziemy sobie tę, tą piosenkę wyświetlać za jakiś czas. Natomiast są pytania. I trzeba będzie na tych właśnie sercach pisać odpowiedzi na te pytania, no i tak jak zwykle, prawda, przed mszą wrzucać do tego żłobka. I teraz proszę bardzo, tak na początek, żeby trochę pomóc, pytanie pierwsze. Wymień co najmniej dwie osoby, o których będziemy mówić podczas tegorocznych rorat. Mówiłem przed chwilką, kto pamięta? No, powiedz.
Joachim.
No, o też, tak, też będziemy mówić o Joachimie, masz rację, super, to jest jedna, myślałem jeszcze drugą jakąś imię, Wojtek.
Mojżesz.
O, Mojżesz. Jak ktoś zapamiętał jeszcze? Kogo jeszcze zapamiętaliście? No.
Noe.
Noe, dobra. Kto jeszcze?
Abraham, tak jest. Kinga?
Maria?
Też Adam i...
Adam i Ewa.
No, no to już macie podpowiedź, może sobie wybrać, dobra? Drugie pytanko. Jak nazywa się, kim jest nasz przewodnik? No to proste jak drut. O, tu może ta dziewczynka. Tak? Chcesz powiedzieć?
Joanna.
Joachim, tak jest. I był kim? No, kim był Joachim?
Dziadkiem yy, Pana Jezusa.
Dobra, dziadkiem Pana Jezusa. I trzecie pytanko. O, to będzie chyba trudne. Jak ktoś słuchał, to było w tym przed chwilką, jak mówił y, dziadek Joachim, ale trudne słowo. Nie słyszeliście go pewno wcześniej. Jak nazywa się pismo, które opowiada o życiu rodziców Maryi? Chyba dzieci raczej nie zapamiętały, chociaż no, Igor coś tam mruczy pod nosem. Próbuj. No ciepło, na alter, tak. No to tak. Czekaj, bo tam podnosi łapkę. No to powiedz na głos, no. Jak?
Apokryf.
Pięknie. Apokryf, takie trudne słowo. Myślę, że wam w domu rodzice, czy tam dziadek, babcia podpowie. Apokryf. No to odpowiedzi macie gotowe. Trzeba tylko napisać na sercu, jutro przynieść, wrzucić tutaj do żłobka. No dobra, to wstajemy sobie.